Witajcie. Zostałem zaproszony do udziału we wspaniałej akcji 1000000 bombek dla Ingusi. To maleńka dziewczynka, mieszkanka naszej gminy, która niestety ciężko zachorowała i zbierane są pieniądze na to, żeby można było ją wyleczyć. Z przyjemnością biorę udział w tej akcji. Dziękuję za zaproszenie Żanecie i dziękuję za zaproszenie Kamili. Moi drodzy, jutro Wigilia, potem święta Bożego Narodzenia. Pomyślałem sobie, że byłoby pięknie, gdyby w każdym polickim domu wisiała bombka z napisem Bohaterska Inga. Dlatego chciałem zaprosić wszystkich Policzan, wszystkich mieszkańców Polic do tego, abyście wy wzięli udział w tej akcji i powiesili na swoich choinkach bombkę dla bohaterskiej Ingi. Zapraszam Was gorąco, niech w Policach rośnie serce i niech Police pomagają swojej małej sąsiadce. A na święta życzę Wam wszystkiego dobrego, a przede wszystkim dużo zdrowia.